Serdeczne podziękowania za przybycie na dzisiejsze targi pracy i pracodawców. Impreza okazuje się na tyle fajna, że stała się już chyba częścią tradycji naszej szkoły albo początkiem nowej tradycji. Widzę, że zainteresowanie jest coraz większe w środowisku, w środowisku pracodawców, w środowisku naszej młodzieży. Zaprosiliśmy dzisiaj też młodzież z innych szkół, tak jak corocznie. Natomiast najserdeczniej chciałabym przywitać naszych szanownych gości. W pierwszej kolejności witam starostę powiatu wieruszowskiego, pana Stefana Pietrasa. Witam włodarza miasta, burmistrza miasta Wieruszów, pana Rafała Przybyła. Witam przedstawicieli O H P u Cechu, czyli pana Mieczysława Borkowskiego i pana Adama Musiała. Ponieważ O H P i Młodzieżowe Centrum Kariery są współorganizatorami imprezy, także wspólnie będziemy otwierać dzisiejszą imprezę z panem kierownikiem. Zaczniemy od podziękowań dla firm wszystkich, ale proszę Państwa, ja chciałam ze wzruszeniem w głosie powiedzieć, że jest mi niezmiernie miło, że ta impreza się po prostu rozrasta, że odpowiadacie chętnie na nasze zaproszenie, że przybywacie, że te targi są tak magiczne, kolorowe i bogate w tym roku. Myślę, że za rok będą jeszcze bardziej spektakularne i, i fajne dla naszej młodzieży. Witam naszą młodzież, która wraz z opiekunami, nauczycielami przybyła. Chcę pozdrowić młodzież, która dotrze do nas jeszcze z Liceum Ogólnokształcącego oraz młodzież z szkół powiatu wieruszowskiego.
Szkoły po raz pierwszy. No serdecznie też dziękuję, że tyle firm odpowiedziało na zaproszenia i właśnie, tak jak pani dyrektor powiedziała, pięknie nam przedstawili swoje stoiska, które, z którymi może młodzież się zapoznać. Ja tylko jeszcze uzupełnię, że wśród zaproszonych gości jest też dyrektor Centrum Edukacji i Pracy Karol Owczarek, O H P w Sieradzu. No i oczywiście jestem też również ze swoją Karolą, która również uczestniczyła w przygotowaniu tego całego zamieszania, tak można powiedzieć, tak? Także jeszcze raz serdecznie wspólnie z panią dyrektor witamy wszystkich. No i oczywiście zapraszamy młodzież do tego, żeby jak najwięcej skorzystała z tych targów. Dziękuję.
Głowa C C W, który nas wspiera we wszystkich działaniach. A następnie witając Państwa, żeby nie robić tego powtórnie, pozwolę sobie złożyć podziękowania z dyplomami włącznie, wymieniając wszystkich odwiedzających nas dzisiaj gości.
Droga młodzieży, Szanowni Państwo, przede wszystkim Pracodawcy, O H P, wszyscy, którzy oferują pracę i będą pokazywać dzisiaj młodzieży, w jakich kierunkach się kształcić, ponieważ przyjadą do nas szkoły podstawowe, również przyjdzie do nas liceum, które kształci się w kierunkach ogólnokształcących, niemniej jednak przyjdzie im po zakończeniu szkoły podejmować decyzję, w jakim kierunku iść, jakie zawody zdobywać, aby można było pracować i z czego żyć. Bardzo serdecznie chciałem tutaj podkreślić współpracę z, ze wszystkimi pracodawcami, a szczególnie z tymi, którzy mają porozumienie podpisane z naszą szkołą, czyli jest tutaj Fenix i firma Propart. Tak? Myślę, że pozostali pracodawcy, którzy nie mają podpisanego porozumienia, w jakiś sposób dołączą. Natomiast tym porozumieniem jest to, że jesteście tutaj dzisiaj wśród nas i szczególnie bardzo ważne jest nie patrzenie na granice, gdzie jest powiat wieruszowski, kępiński czy inny. I bardzo serdecznie witamy właśnie powiat kępiński, bo to są nasi przyjaciele, przyjaciele również dla waszych szkół, gdzie umożliwiają tą naukę praktyczną i również spojrzenie na to, w jaki sposób przygotowywać się do wykonywania dobrej pracy. Życzę wszystkim, aby te targi i znowu, jak każdego innego roku, przyniosły pozytywny efekt dla każdego, który tutaj dzisiaj jest, czyli dla uczniów, jak i dla pracodawców. Za wspaniałe zorganizowanie targów, również tych, którzy są współpartnerami w organizacji. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo. Prosząc o zabranie głosu burmistrza, chciałabym przy okazji wręczyć dyplom łącznie z, z, z wszystkimi organizatorami i starostwa.
A pan starosta wręczy.
Tak, łącznie.
Dziękujemy za pomoc, za wszelką współpracę, za dobre myśli o nas i za to, że też Pan zawsze patrzy życzliwym okiem w naszym kierunku.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Proszę.
Dzień dobry, w sumie dzień dobry, droga młodzieży. Słyszycie mnie trochę? Słyszycie mnie? Dobrze. Słuchajcie, wiele rzeczy tu już ważnych było powiedzianych. Wiadomo, że te targi są po to, żebyście przypatrzyli się firmom, które mają wam coś do zaproponowania. I to jest fajne, i to jest dobre. Natomiast ja będę kibicował wam na trochę innej ścieżce, aczkolwiek związanej z tym dniem. Zobaczcie, czy któraś z firm nie będzie dla was inspiracją i to wy staniecie się szefami. Zobaczcie, czy któraś z firm nie jest po drodze z waszą pasją i być może na początek wejdziecie do niej, a później stworzycie dla niej konkurencję, bo to jest też bardzo ważne. Natomiast już na koniec bardzo serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy zorganizowali te targi pracy, bo to bardzo, bardzo ważne dla naszego terenu. Dziękuję wam za to, że poświęcacie uwagę, że rozkminiacie, w którą stronę iść.
I życzę Wam wszystkiego dobrego. I pamiętajcie, że każdy wybór nie jest ostatecznym wyborem. Wszystko później można zmieniać, oby na lepsze. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego.
Chciałabym przejść do drugiej części powitania Państwa wszystkich i w tym momencie przygotowaliśmy bardzo skromne dyplomy z podziękowaniami dla firm, które z nami współpracują. W ten sposób jednocześnie chcę te firmy dzisiaj przywitać, zaprezentować, podkreślić, że jest tu miejsce dla każdej firmy, która chce z nami po prostu e, współpracować, chce z nami działać, która otwiera się na naszą młodzież.